Gdybyśmy inaczej temperaturę zdefiniowali, a można było, można różne skale wymyślić temperatury, zresztą to następna lekcja będzie o właśnie definicji temperatury, to będzie zerowa zasada termodynamiki. Gdyby inaczej zdefiniować temperaturę, to wzory się skomplikują, więc bardzo ważne było, żeby powiązać temperaturę z jakąś bardzo istotną cechą tego gazu i właśnie powiązano temperaturę ze średnią energią kinetyczną i dlatego pewne wzory opisujące właśnie gazy mają w miarę prostą postać. Ale mówię, ta prostota wynika z wyboru, z definicji wielkości opisującej, znaczy gaz doskonały i gaz też rzeczywisty. Także właściwy dobór wielkości fizycznych sprawia, że ten opis świata staje się albo się bardzo komplikuje, albo się troszeczkę upraszcza. Więc tu w tym przypadku ludzkość postąpiła rozsądnie, ale o tym to już będzie w kolejnym odcinku. Tak, to jeszcze może tylko pokażę, bo tu nie wiem, czy zawsze ta kamera, bo czasami patrzę na kartkę, a nie wiem, czy to w kamerze było wszystko. Więc jeszcze raz szybciutko pokażę, co tu było. No jeszcze definicja, ta druga kartka. Definicja gazu doskonałego. Czasami można w innej formie to ująć, ale takie chodzi o te same cechy. Tu pewne uproszczenie założyliśmy. Właśnie mimo, że tu uproszczaliśmy, że te cząsteczki poruszają się tylko między parami przeciwległych ścianek, to nasz rezultat tego rozumowania jest bardzo ogólny, a sposób wyprowadzenia jest najprostszy z możliwych. Jak ktoś by chciał poszukać gdzieś tam, czy w internecie, jak skomplikowane może być to wyprowadzenie przy znaczy braku tych dodatkowych założeń, i to zbędna komplikacja i tak prowadząca do tego samego wzoru, to byście zobaczyli, że to jest już najprostsze wyprowadzenie z możliwych. No dobrze, i to tak na początek z termodynamiki i wchodzimy już w nowy dział i do zobaczenia, do usłyszenia.